Około 5 km na wschód od Tychowa, w kompleksie leśnym Leśnictwa Czarnikowo, znajduje się największe stanowisko cisa pospolitego na Pomorzu Środkowym. To rezerwat przyrody Cisy Tychowskie. Na powierzchni około 10 hektarów rośnie tu na naturalnych stanowiskach aż 70 cisów. Wiek najstarszych z nich szacowany jest na ponad 150 lat.
Na terenie rezerwatu cis występuje pod okapem bukowo-olchowego drzewostanu z domieszką dębu i graba. Trzeba pamiętać, że cis jest rośliną trującą. Niemal we wszystkich jej częściach znajdują się duże ilości trującej taksyny. Zazwyczaj przypadkowe zatrucia powodują przede wszystkim zaburzenia rytmu serca. Cis jest objęty ścisłą ochroną gatunkową, ale niezwykłym jest fakt, że to właśnie cis pospolity jest gatunkiem najwcześniej objętym ochroną w Polsce. Jego ochrona ustanowiona została już bowiem w 1423 roku na mocy statutu warckiego wydanego przez króla Władysława Jagiełłę.
Biorąc pod uwagę fakt, że cisy osiągają wiek 2, a nawet 3000 lat, te tychowskie 150-latki trudno zaliczyć nawet do młodzieży. Miejmy jednak nadzieję, że to, iż rosną w rezerwacie, da im szansę, aby mogły je podziwiać pra-prawnuki naszych pra-prawnuków.